Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Historia bez fikcji. Ja nazywam się Michał Górawski i będę Was oprowadzał po historii bez fikcji, jak sama nazwa wskazuje. A dzisiaj przenosimy się do dziewiętnastowiecznej Irlandii, a konkretnie do połowy dziewiętnastego wieku, kiedy to Irlandię nawiedziła wielka klęska zarazy ziemniaczanej, która spowodowała katastrofę głodu. Konkretnie w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset czterdziestego szóstego pojawiła się w Europie przywleczona przez, przywleczona ze Stanów Zjednoczonych zaraza ziemniaczana, powodowana przez mikroskopijne pierwotniaki. Ta zaraza ziemniaczana spowodowała, że ziemniaki po prostu de facto zgniły, no tak to można by w gruncie rzeczy powiedzieć. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku zniszczeniu uległo trzydzieści do czterdziestu procent uprawy ziemniaka w Irlandii, ale już w następnym roku praktycznie, praktycznie całość uprawy ziemniaku, uprawy ziemniaka po prostu zniknęła. W rezultacie w Irlandii doszło do spektakularnej klęski głodu, umiarły całe miejscowości. W największym stopniu klęska dotknęła oczywiście najbiedniejszych, co zresztą w ogóle jest cechą charakterystyczną wszelkich kryzysów, czy to gospodarczych, czy, czy związanych z epidemiami, że właśnie ci najbiedniejsi z racji faktu, że mają najmniejsze zasoby, to cierpią naj, najwięcej. Ludzie próbowali się ratować, jedząc pokrzywy, trawę, korę z drzew, po prostu nie mieli co jeść. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku Irlandia liczyła około ośmiu milionów ludności, przy czym mówię tutaj o historycznej Irlandii, a więc o całej wyspie. Czyli o współ-, operując współczesnymi granicami państw, mam na myśli Irlandię, Republikę Irlandii oraz Irlandię Północną liczoną razem. Wtedy to było jedno terytorium pod wspólną administracją brytyjską. Czyli osiem milionów ludności, przypomnę, w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. W ciągu kilkunastu najbliższych lat liczba ludności stopniała o połowę. W ciągu kilkunastu miesięcy milion ludzi zmarło z głodu. Ta zaraza ziemniaczana, głód trwał do około tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku, ale później kolejni ludzie jeszcze umierali na skutek chorób spowodowanych ogólnym osłabieniem zdrowotnym ludności. Kolejne setki tysięcy wyemigrowało, czyli w sumie z ośmiu milionów do czterech milionów w ciągu kilkunastu lat. Połowa ludności zniknęła. W rezultacie Irlandia, już liczona w całości jako Irlandia, Irlandia Północna, jest jedynym chyba miejscem na półkuli północnej, które w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym miało większą liczbę ludności niż ma to miejsce współcześnie, bo do dzisiaj nie udało się przekroczyć tych ośmiu milionów z tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Była to największa klęska głodu w Europie od dziesiątek lat. dziewiętnasty wiek raczej nie widział takich, e, takich klęsk głodu, a skalę tragedii można porównać chyba spokojnie z epidemią dżumy, na przykład znaną z czternastego wieku. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że zaraza rozprzestrzeniła się w całej Europie. No w całej Europie jedzono ziemniaki już wtedy. Generalnie w ogóle ziemniak to jest uprawa, która rozpowszechniła się właśnie pod koniec osiemnastego i zwłaszcza w dziewiętnastym wieku. Ale tylko w Irlandii zaraza ziemniaczana zebrała takie żniwo. Tylko w Irlandii sytuacja była tak tragiczna. Dlaczego tak było? Dlaczego skoro wszędzie była zaraza ziemniaczana, to tylko w Irlandii taka była skala katastrofy? Wszędzie indziej sytuacja została uratowana dzięki dobremu urodzajowi innych upraw. Aby zrozumieć ten fakt, musimy przyjrzeć się sytuacji społecznej w ówczesnej Irlandii, ponieważ ta sytuacja społeczna jest ściśle z zarazą ziemniaczaną i z jej skutkami e, związana. Otóż cała wyspa, cała Irlandia od głębokiego średniowiecza, z pewnymi przerwami co prawda, ale generalnie znajdowała się pod wpływem Anglików. Anglicy początkowo podporządkowali sobie wschodnie krańce wyspy, a potem postępowała ich ekspansja coraz głębiej w głąb tego terytorium. Z biegiem kolejnych wieków stopniowo zaostrzali swoją politykę wobec ludności irlandzkiej. Wśród historyków pojawił się nawet taki sąd, że Irlandia była takim laboratorium brytyjskiego kolonializmu, a jej rdzennych mieszkańców, którzy wyróżniali się odrębną celtycką kulturą i celtyckim językiem rodzimym irlandzkim, traktowano jako ludzi gorszej kategorii. Dużym takim wydarzeniem, które wpłynęło na pogorszenie się ludności rodzimej, rdzennej irlandzkiej, była reformacja, ponieważ w wyniku reformacji Anglia dołączyła do obozu protestanckiego, a tymczasem Irlandczycy w zdecydowanej większości pozostali przy katolicyzmie, co dodało represjom wobec tej ludności takiego, takiej motywacji o charakterze religijnym. Oczywiście pojawiła się też kolonizacja ze strony Anglików, kolonizacja dosłownie w znaczeniu pojawienia się osadników, głównie osadnicy pochodzenia angielskiego, ale też szkockiego. Oni stanowili, oczywiście w większości protestanci, stanowili podporę panowania brytyjskiego na wyspie. W tych okolicznościach pogorszenie społeczne ludności irlandzkiej, tej rdzennej, celtyckiej, nazwijmy to tak, stale się pogarszało. Wkrótce większość ziemi znalazło się w rękach wielkich posiadaczy ziemskich, którzy byli Anglikami albo zanglicyzowanymi Irlandczykami.
Ale rzadko, to, to rzadziej, raczej częściej byli to ludzie pochodzenia angielskiego. Natomiast pozostałej chłopskiej ludności, którzy stanowi, która stanowiła oczywiście miażdżącą większość, narzucono system dzierżawy spłacanej wysokimi czynszami w płodach rolnych. Te czynsze były egzekwowane brutalnie i z czasem z użyciem przemocy, co więcej stale dążono do ich, do ich podwyższania. W rezultacie, chociaż większość pól w Irlandii była obsiana zbożem, które nie zostało dotknięte przez zarazę, bo jak sama nazwa wskazuje, zaraza była ziemniaczana i tylko ziemniaków dotyczyła, to prawie całość plonów tych nieziemniaczanych trafiała do wielkich posiadaczy, którzy sprzedawali je z zyskiem z, za granicę, poza granicę Wielkiej Brytanii. W rezultacie ta ludność biedna, czyli większość ludności, żywiła się wyłącznie lub prawie wyłącznie ziemniakami. Ziemniaków nie poważano wtedy na bogatych stołach, uważano, że to jest takie jedzenie biedoty. Mówiąc kolokwialnie, nawet niektórzy tak mówili, że ziemniak to jest coś, co pozwala napchać brzuchy biedoty. A zatem zaraza ziemniaczana, już w tym kontekście społecznym widać, że zabrała większości ludności, tym chłopom irlandzkim, główne lub no prawie jedyne źródło, źródło e, pożywienia. I to jest najbardziej, i co jest najbardziej tragiczne w tej całej sytuacji? Otóż urodzaj zboża był lepszy niż w poprzednich latach. No to uratowało resztę Europy przed konsekwencjami zarazy ziemniaczanej, bo tam po prostu mm, ludność przerzuciła na, na inną, na inną żywność i co prawda były problemy żywnościowe, ale nie osiągnęły, nie osiągnęły tej skali. I także w Irlandii bez problemu można było uratować setki tysięcy istnień, istnień ludzkich, gdyby tylko pozwolić tej ludności skorzystać z tego zboża. Jednak właściciele zamiast tego bezwzględnie, mimo głodu, głodu, mimo po prostu, że ludzie umierali codziennie na ulicach, egzekwowali te dzierżawy i sprzedawali sobie to zboże za, za granicę, co było także winą polityki rządu brytyjskiego. Rząd brytyjski przez lata sprzyjał tym posiadaczom, posiadaczom ziemskim i pozwalał im na prowadzenie tego rodzaju polityki. Natomiast w tej konkretnej sytuacji rząd brytyjski również nie zareagował właściwie, no bo teoretycznie mógłby zmusić tych, tych posiadaczy. A zamiast tego reakcja rządu była w zasadzie brakiem reakcji. To znaczy w ogóle nie było żadnej reakcji ze strony rządu w Londynie. Najpierw konserwatywny rząd Roberta Peela, a potem rząd Johna Russella, liberała, kierowały się taką świętą wiarą w wolny rynek. Oni po prostu uważali, że jakakolwiek pomoc dla głodującej Irlandii stanowiłaby interwencję rządu w gospodarkę, która nie jest dozwolona, bo przecież wolny rynek sobie ze wszystkim poradzi. Oficjalnie rzekomo ci posiadacze ziemscy mieliby sami pomóc głodującej, głodującej ludności. Byli tacy w kręgach rządów brytyjskich, w kręgach elit brytyjskich, tych londyńskich, politycznych, którzy patrzyli przychylnym okiem na klęskę głodu w Irlandii, no bo liczba ludności się, się zmniejszy, co więcej ta ludność irlandzka była kłopotliwa, no bo od czasu do czasu się buntowała, wywoływała jakieś powstania, bunty. No więc niektórzy tak z takim, z takim diabolicznym cynizmem kalkulowali, że no, jak będzie Irlandczyków trochę mniej, to będzie łatwiej nimi zarządzać. Przy czym oczywiście nie była to oficjalna polityka rządu brytyjskiego. Oficjalna polityka rządu brytyjskiego zasłaniała się zapotrzebowaniem wolnego rynku, że prawda, nie może rząd w żaden sposób ingerować. W rezultacie ten rząd Peela jeszcze na początku udzielił pewnej pomocy Irlandczykom, ale później jak władzę przejął John Russell i jego partia Wigów, partia takich klasycznych liberałów, no to oni już w ogóle jakiejkolwiek pomocy odmówili Irlandczykom. Pewnej pomocy takiej charytatywnej udzielili, udzieliły prywatne osoby. Nieliczni z tych posiadaczy ziemskich faktycznie tę pomoc wyświadczyły, ale to oni byli w zdecydowanej mniejszości. Oprócz tego osoby prywatne, zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Sułtan turecki, proszę sobie wyobrazić, na przykład udzielił pewnej pomocy finansowej głodującym Irlandczykom. Królowa Wiktoria, ale to wszystko było w takich bardzo ograniczonych, ograniczonym zakresie. Nie zmienia to faktu, że głód w Irlandii wstrząsnął Europą, wywołał wielkie wrażenie w kręgach elit politycznych europejskich, no bo to była sytuacja, której nie widziano w Europie już od, od kilku, od kilku pokoleń. Jeśli chodzi o samych Irlandczyków, no to tak jak wspominałem, większość ludności irlandzkiej była biedna. Kadra przywódcza czy elity irlandzkie były stosunkowo słabe i, i wątłe, co wynikało głównie z tego, że no byli od lat, od pokoleń dyskryminowani. Dopiero kilkanaście lat przed tymi wydarzeniami doszło do równouprawnienia katolików, ale to też miało dość ograniczone, ograniczony zakres. Głównym przywódcą takim irlandzkim narodowym tamtego czasu był niejaki Daniel O'Connell, no, ważny bohater narodowy Irlandii właśnie z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, zasłużony między innymi, między innymi dla, dla sprawy nadania praw ludności katolickiej w Irlandii. No i on przy, przedstawił, przygotował taki plan szeroko zakrojonej pomocy dla głodujących Irlandczyków, którego realizacja Opierała się na oczywiście tym zbożu, które było, stanowiło większość upraw, tak jak już powiedziałem, ale stanowiło także własność tych, tych panów, posiadaczy ziemskich. Jednak ten plan no, został zlekceważony, jego realizacja doprowadziłaby do uratowania tysięcy istnień, no, ale kto się tam przejmował jakimś irlandzkim przywódcą, jego plan nie został zrealizowany, odrzucono go w zasadzie bez, bez dyskusji. W rezultacie ten brytyjski rząd popełnił taki, można powiedzieć, grzech zaniechania, to znaczy nie można tego nazwać planowym ludobójstwem, bo rząd brytyjski tego nie zaplanował, ale niezdecydowanie ten brak reakcji ze strony rządu e, stanowi pewne ludobójstwo de facto. To znaczy można było tych ludzi, albo przynajmniej dużą część z nich, uratować przed śmiercią głodową bez większego trudu. Wystarczyło zdecydowanie zareagować, ale rząd tego, tego nie zrobił. Zresztą współczesna Wielka Brytania de facto uznała swoją odpowiedzialność za ten stan rzeczy. Tony Blair, jak był premierem Wielkiej Brytanii, to oficjalnie uznał odpowiedzialność swojego kraju i przeprosił Irlandczyków za brak reakcji swoich poprzedników dziewiętnastowiecznych na funkcji premiera. Za, przeprosił za ich brak reakcji w obliczu tragedii, która dotknęła, dotknęła Irlandczyków. W rezultacie całej tej sytuacji, tak jak już wspomniałem, połowa ludności e, Irlandii e, umarła z głodu lub wyemigrowała, co doprowadziło do znaczących przekształceń w samej Irlandii. Doszło między innymi do złamania wpływów rodzimej irlandzkiej kultury, zwłaszcza dotyczyło to języka irlandzkiego, który bardzo osłabł. Jeszcze w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku był on językiem bardzo dużej grupy ludności. Oczywiście mówiła nim głównie ludność biedniejsza. Natomiast no właśnie skutkiem głodu było to, że ten język bardzo osłabł i w ciągu kilkunastu lat odsetek ludności posługujących się językiem irlandzkim bardzo znacząco stopniał i w kolejnych dziesiątkach lat jego sytuacja się jeszcze pogarszała. Oczywiście mówiąc tutaj o języku irlandzkim, nie mam na myśli żadnej wariacji angielskiego, tylko mam na myśli narodowy język irlandzki pochodzenia celtyckiego, niespokrewniony z językiem angielskim w sposób, w sposób bezpośredni. Znaczy spokrewniony ze wszyst- z większością języków europejskich, w tym sensie, że języki celtyckie są także indoeuropejskie. Natomiast był to odrębny język, nie, nie dialekt angielskiego. I on oczywiście do dzisiaj istnieje. Współczesna Irlandia stara się o odrodzenie tego oryginalnego, rodzimego języka irlandzkiego i osiąga, osiągają władze współczesnej Republiki Irlandzkiej pewne sukcesy na tym polu. Niemniej Jednym ze skutków wielkiego głodu w połowie dziewiętnastego wieku w Irlandii było znaczące osłabienie wpływów tego języka, ograniczenie jego, jego zasięgu. Oprócz tego osłabły bardzo tendencje do współpracy z Brytyjczykami, ponieważ Irlandczycy dobrze wiedzieli, kogo winić za klęskę głodu i kto nie zareagował. Powstało wtedy w Irlandii takie powiedzenie nawet, że zarazę zawdzięczamy Bogu, ale głód Anglikom, tak mówili Anglicy, zresztą tak mówili Irlandczycy, zresztą irlandzcy działacze niepodległościowi, niepodległościowi w przyszłości często stosowali to jako takie hasło odnoszące się do wydarzeń z połowy dziewiętnastego wieku. Innym skutkiem e, zarazy ziemniaczanej i głodu w Irlandii było powstanie wielkiej diaspory irlandzkiej w Stanach Zjednoczonych, wielkiej społeczności Irlandczyków w Stanach Zjednoczonych, gdzie ci Irlandczycy wykazali się dużą pracowitością i szybko doszli do wpływów i znaczenia. Ta diaspora irlandzka w zasadzie no już dwadzieścia trzydzieści lat później miała spore wpływy ekonomiczne, a z czasem także polityczne w Stanach Zjednoczonych. Dość stwierdzić, że z grona tej diaspory pochodzi dwóch prezydentów Stanów Zjednoczonych. John Kennedy oczywiście mm, oraz współczesny prezydent Joe Biden. Zresztą zachęcam, możecie sobie wrzucić w Google ten fakt, który zaraz podam. Otóż mie- mieszkańcy tej miejscowości, z której, z której wyemigrowali przodkowie Bidena w okresie Wielkiego Głodu, pamiętają, że Biden pochodzi z ich miejscowości i świętowali zwycięstwo Joe Bidena w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym roku. Nawiasem mówiąc, obaj ci prezydenci, czyli Kennedy i Biden, są katolikami. I są to e, jedyni katolicy, którzy sprawowali najwyższy urząd w Stanach Zjednoczonych, co też wiele mówi na temat charakterystyki ówczesnej, ówczesnej mm, Irlandii. Ta diaspora irlandzka odegrała także wielką rolę polityczną w historii swojego kraju własnego, nie tylko w historii Stanów Zjednoczonych, a mianowicie mm, Irlandczycy na emigracji finansowali ruch niepodległościowy, który wkrótce powstał w Irlandii, a następnie kiedy Irlandia uzyskała niepodległość na skutek traktatu z Brytyjczykami podpisanego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, to ta diaspora, społeczność irlandzka w Stanach Zjednoczonych na szeroką skalę wspierała Irlandię ekonomicznie po prostu za pomocą swoich, swoich zasobów. Można więc powiedzieć, że takim ubocznym skutkiem klęski głodu było raz, że powstanie silnego ruchu niepodległościowego w Irlandii, dążącego do separatyzmu, do niepodległości względem Londynu, a dwa, że diaspora irlandzka w Stanach Zjednoczonych dostarczyła temu ruchowi niepodległościowemu zasobów finansowych, ekonomicznych, ułatwiających działalność niepodległościową. No i oczywiście skutkiem działalności tego ruchu niepodległościowego jest powstanie współczesnej Irlandii. Mówię tutaj oczywiście o Republice Republice Irlandzkiej, z której wyłączono Irlandię Północną, ale to jest temat na odrębny odcinek. Zrobię w przyszłości odcinek poświęcony walkom Irlandczyków o niepodległość tutaj na początku dwudziestego, dwudziestego wieku, więc na razie w tym odcinku nie będę już tego rozwijał. W każdym razie wielka klęska głodu, przetoczy-, która przetoczyła się przez Irlandię w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym, doprowadziła do ubytku połowy ludności, a jej skutki są w Irlandii odczuwalne do dziś w sensie liczby ludności, gęstości, gęstości zaludnienia i ogólnej takiej sytuacji społeczno-politycznej zarówno w Republice Irlandzkiej, jak i w Irlandii Północnej. A można by tej klęski bardzo łatwo uniknąć, gdyby nie nadmierne przywiązanie rządu brytyjskiego do idei niewidzialnej ręki rynku, podszyte być może jakimiś uprzedzeniami wobec Irlandczyków i wolą osłabienia ich znaczenia na tak zwanej Zielonej Wyspie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do komentowania, do dyskusji na temat dzisiejszego odcinka i słyszymy się w przyszłą sobotę. Pozdrawiam serdecznie.